Program Region Północ. Dzisiaj czytelniczo zaczynamy. Gościnnie w murach Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej gościmy radnego województwa lubuskiego Tomasza Gierczaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Biblioteka to miejsce nie tylko wypożyczeń i coraz szerszego grona czytelników, jak się okazuje, bardzo wielu nowości, o, o czym zawsze wspomina dyrektor Sławomir Szenwald, ale także miejsce wielu spotkań. Ostatnio było takie spotkanie ze znanym prawnikiem Marcinem Kruszewskim, a zupełnie niedawno także spotkanie dotyczące przemocy rówieśniczej z samymi właśnie młodymi uczniami z gorzowskich szkół średnich. To są ważne działania, jakie Książnica prowadzi wspólnie z N G O sami.
To jest nie, niezmiernie mnie cieszy, że nasza Biblioteka Wojewódzka pełni rolę nie tylko czytelni, biblioteki w dosłownym tego słowa znaczeniu, ale również jest takim centrum konferencyjnym, centrum spotkań, jest miejscem, które żyje. I taka jest rola właśnie instytucji kulturalnej, jaką jest biblioteka, żeby tu nie tylko przychodzili czytelnicy, wypożyczali książkę i e, szli z powrotem do domu, ale również tętniło życiem, było miejscem debat, miejscem dyskusji i wyciągania wniosków.
Zobaczmy relację, szanowni państwo, z czwartej już konferencji dotyczącej zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, tym razem skierowanej bezpośrednio do młodych, a dotyczącej przemocy rówieśniczej.
Najważniejsze to jest oddać właśnie głos młodemu człowiekowi. Niech on zdecyduje o tym, o czym chcemy rozmawiać, co dla niego jest ważne, a my będziemy tym całym wsparciem, backstage'em do tego, żeby właśnie to się udało, żeby formalności można było załatwić. I tak właśnie urodził się pomysł na e, konferencję Postaw na siebie, która będzie cyklem konferencji wielotematycznych, właśnie proponowanych przez młodych.
Już dawno przestaliśmy o przemocy rówieśniczej mówić jako o sferze tabu. To jest jeden z największych problemów, jedno z największych wy- wyzwań, którymi, z którymi zmagają się szkoły i placówki oświatowe w całej Polsce. Aż czterdzieści cztery procent uczniów doświadcza przemocy psychicznej, czterdzieści osiem procent uczniów przemocy fizycznej, siedemdziesiąt dziewięć Procent dzieci i nastolatków chociaż raz w życiu zetknęło się z przemocą. dwadzieścia sześć procent nastolatków było ofiarami przemocy seksualnej bez kontaktu fizycznego, a co trzynasty nastolatek i co trzynaste dziecko z kontaktem seksualnym.
Apeluję o podejmowanie działań. Ja od wielu lat też apeluję o wprowadzanie lekcji różnorodności do szkolnych programów wychowawczo-profilaktycznych z udziałem zarówno osób samorzeczniczych, jak i organizacji pozarządowych. Bardzo ważna tutaj też kluczowa jest moderacja rówieśnicza ze strony dorosłych.
Dużo się o tym mówi w dzisiejszych czasach. Według mnie dobrze, że świadomie podchodzimy do tematu i rozwijamy, poszerzamy wiedzę na ten temat.
To jest i w realu, i w sieci i szczerze mówiąc to naprawdę jest wywołane nawet tym, że ktoś wygląda inaczej, czy tak naprawdę ma mniej pieniędzy czy, niż ktoś inny, mimo tego, że tak naprawdę to nie jest nic złego. I, i to naprawdę często niestety jest największym powodem takiego wykluczenia czy takiego znęcania się nad drugą osobą.
W internecie to wiadomo jest zdecydowanie większy problem. Jest on zauważalny na każdym kroku i jest on zdecydowanie za bardzo normalizowany. Każda próba hejtu jest teraz już podkładką jako wolność słowa. Każdy może wyrazić swoją opinię, a nie do końca zawsze jest to opinia, a właśnie zazwyczaj jest to już po prostu hejt.
Nie jesteśmy w stanie zneutralizować tych zjawisk, ich w ogóle nie będzie. Ewentualnie możemy ofiary przemocy objąć wsparciem, tak? A sprawców przemocy karać za to, co robią. I to jest jedyne, co możemy w tej sytuacji zrobić, bo zjawiska przemocowe będą występowały zawsze. To, co jest w dzisiejszych czasach bardzo trudne, no to jest to, że jeżeli coś raz się pojawi w internecie, to z niego nie znika, tak? Może być propagowane przez użytkowników, użytkownicy mogą się klasterować, grupować w różnego rodzaju e, wspólnoty internetowe, nawet wtedy, kiedy się nie znają, tak? Fizycznie mogą wymieniać się różnego rodzaju poglądami, w ten sposób powstają całe, powiedzmy, opiniotwórcze jakieś środowiska, które mogą być krzywdzące, nie są w żaden sposób kontrolowane przez, przez nikogo, a mają wpływ na, na postrzeganie rzeczywistości.
Temat zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży i zdrowia psychicznego w ogóle Lubuszan jest na tapecie samorządu województwa lubuskiego. To jeden z priorytetów wymuszonych trochę naszymi czasami?
Samorząd województwa podjął decyzję o reformie psychiatrii, bo tak to należy nazwać, w województwie lubuskim. W tej chwili mamy szpital w Zaborze, który znajduje się w starym budynku wymagającym remontu, niedostosowanym do czasów współczesnych, i zapadła decyzja, żeby ten szpital w ciągu dwóch, trzech lat zamknąć i Na, aby zapewnić bezpieczeństwo zdrowotne, psychiatryczne dla dzieci i młodzieży w województwie lubuskim, powstanie jeden nowy szpital psychiatryczny w Zielonej Górze, a w Gorzowie w ramach obecnego szpitala wojewódzkiego przy ulicy Dekerta powstanie nowy, wyremontowany, zmodernizowany kompleks przy ulicy Walczaka. Kompleks, na który samorząd województwa wraz ze szpitalem przeznaczy łącznie około dwieście milionów złotych.
To są ważne środki, ale też widać to, co się dzieje na Dekerta, bo te inwestycje rosną, można powiedzieć, jak grzyby jesienią po deszczu. I rzeczywiście tych inwestycji przybywa. To jest jeden wielki plac budowy. To się zmieni, to jest rewolucja chyba.
To widać gołym okiem. Widać gołym okiem pacjenci, którzy odwiedzają szpital, widzą nie tylko zmieniające się wnętrze szpitala, zmieniające się e, inwestycje, czy tam, e, czy też sprzęty, ale również widać, jak powstaje nowy blok operacyjny, e, jak powstaje zakład diagnostyki obrazowej. Są to inwestycje, na które też szpital pozyskał osiemdziesiąt milionów z K P O. Jak dodamy te wszystkie kwoty, sumy, tu dwieście milionów, tu osiemdziesiąt. Ostatnio szpital pozyskał również kilkanaście milionów w ramach cyberbezpieczeństwa, to mamy naprawdę do czynienia z rewolucją technologiczną w szpitalu.
A jak to wygląda? Na własne oczy mogła się przekonać ostatnio pani minister zdrowia, która odwiedziła wraz z prezesem Narodowego Funduszu Zdrowia szpital na Dekerta. No i cóż, mówiła, to może być przykład dla całej Polski. Zobaczmy.
Dla mnie szpital w Gorzowie jest przykładem, który powinien zachęcić też pozostałe pewnie regiony i szpitale do tego, żeby pokazać, jak się restrukturyzuje, jak można ze szpitala, który miał ogromne problemy finansowe, stać się spółką, która realizuje śmiałe plany, która pozyskuje środki z K P O, nie przegrywa konkursów i mało tego, z, z tego co wiem, realizuje wszystko w terminie. Więc dzisiaj osiemdziesiąt milionów złotych z samego K P O i pięćdziesiąt milionów z tego, co pan prezes powiedział, ze środków własnych szpitala. Pewnie jeszcze dziesięć lat temu osoby, które znały szpital w Gorzowie Wielkopolskim, mogły pomarzyć o tym, że takie sytuacje dzisiaj będą miały miejsce. Szpital wygląda zupełnie inaczej i myślę, że to jest nie tylko zasługa tych środków, które popłynęły, ale również zasługa zarządzających i odważnych samorządowców, którzy podejmują trud, aby szpitale wspomagać i również namawiać je do śmiałych decyzji, jeżeli chodzi o restrukturyzację.
Trudno powiedzieć, czy to wówczas była przyjemność, to było chyba osiemnaście dziewiętnaście lat temu, jako młody członek zarządu województwa. Przekazywać wówczas Jurku osiemdziesiąt milionów złotych pożyczki na restrukturyzację zobowiązań publiczno-prawnych dla tego szpitala. I wtedy nikt nie widział chyba nadziei dla tej jednostki.
Później dzięki też innym wysiłkom moich następców, kolegów i koleżanek udało się i decyzjom rządowym, które dało nam możliwości prawne zrestrukturyzować i zamienić te, te jednostki w spółki prawa handlowego, doprowadzić do stanu te, takiego, jaki dzisiaj widzimy.
A w tej chwili realizujemy dwa duże projekty związane z Krajowym Planem Odbudowy. To jest realizacja inwestycji, to jest blok operacyjny wraz z sterylizatornią, wydatek rzędu czterdziestu milionów złotych. Kubatura to jest wydatek rzędu dwudziestu trzech milionów, pozostała część tej kwoty z czterdziestu milionów to jest, to jest wyposażenie. Równolegle realizujemy inwestycje pod nazwą Ambulatoryjny Zakład Diagnostyki Obrazowej. Tam mamy zaangażowanie na poziomie siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu procent. Liczę na to, że grudzień, przełom grudnia i stycznia to moment, w którym będziemy mieli nowy zakład ambulatoryjny. W przyszłym tygodniu będą dostawy dwóch tomografów, yy, rezonansu oraz, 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 oraz R T G. Równolegle prowadzimy z własnych środków dwie duże również inwestycje. Kuchnia szpitalna to wydatek rzędu dwudziestu milionów złotych oraz system, system, modernizacja systemu gazów medycznych. Ta modernizacja systemu gazów medycznych oraz kuchnia umożliwi nam stworzenie w przyszłości Centrum Urologii. No proszę Państwa, i teraz bardzo ważna inwestycja, którą, którą będziemy realizowali lada moment, to jest inwestycja na ulicy Walczaka, szpital psychiatryczny. Jak Państwo pamiętacie, również otrzymaliśmy duże środki na poziomie dwustu milionów złotych. Przygotowujemy się do realizacji tego projektu.
Te środki na służbę zdrowia, ale też cyberbezpieczeństwo, no i temat bezpieczeństwa odmieniany przez wszystkie przypadki, zwłaszcza w ostatnich tygodniach, gorąco w całej Polsce, na całym świecie, w Europie. Lubuskie także prowadzi na przykład szkolenia, zadania samorządu województwa są w ogóle określone w ustawie o ochronie ludności, obronie cywilnej, prawda?
To jest temat niezwykle istotny w obecnej sytuacji geopolitycznej, międzynarodowej. Kilkanaście lat temu nie spodziewaliśmy się, że będziemy rozmawiać o dronach, które wrogich dronach bojowych, które będą wlatywały na teren naszego kraju. I jeszcze jakiś czas temu drony się kojarzyły tylko, można powiedzieć, z jakąś taką bardziej gadżetem, zabawką, narzędziem, które służy do robienia zdjęć, filmów. Teraz mamy do czynienia faktycznie z realnym zagrożeniem. Zmieniła się w tym zakresie i polityka bezpieczeństwa państwa, jak również z nowym wyzwaniem musi zmierzyć się samorząd województwa lubuskiego. Z tego też względu zostało utworzone w Gorzowie Lubuskie Centrum Cyfryzacji, które ma między innymi zająć się kwestią bezpieczeństwa danych przechowywanych W chmurach, przechowywanych na serwerach, bo teraz mamy przykład wojny na Ukrainie. Pierwsze ataki, jakie są kierowane wobec innego kraju, to nie są ataki, które nam się kojarzą jeszcze z czasami drugiej wojny światowej, gdzie samoloty, czołgi. Są to cyberataki, które mają na celu paraliż, paraliż gospodarki, paraliż infrastruktury i
Wojna hybrydowa już trwa, prawda?
wojna hybrydowa i zatrzymanie funkcjonowania państwa.
O wykluczeniu komunikacyjnym była mowa od, ostatnio podczas wizyty wiceministra Piotra Malepszaka. Dobre informacje dotyczące bezpośrednich połączeń P K P, Intercity, ale też lata opóźnień, o czym mówiono podczas konferencji. Konkrety, panie radny, bo pan ten temat dobrze zna.
Temat doskonale znam i tu mamy tak naprawdę dwa tematy. Temat Polregio, czyli te nasze połączenia regionalne i temat połączeń dalekobieżnych. Jeżeli chodzi o połączenia regionalne, ja jestem niezadowolony, wręcz zbulwersowany działaniami spółki Polregio, która nie wiązuje się z umowy i w dwudziestym pierwszym wieku mamy, rozmawiamy o tym, żeby nasze dzieci, młodzież dojechała do szkoły, a my do pracy. To powoli Jest, była poprawa, była poprawa po wizycie prezesa Polregio i od, w kwietniu na sesji sejmiku o tym rozmawialiśmy.
Nie ma spektakularnej poprawy w maju.
W maju nastąpiła zgodnie z obietnicą poprawa, maj, czerwiec, ale w lipcu znowu ruszyła lawina odwołanych połączeń, spóźnionych. Zastanawiamy się, co będzie za miesiąc, czy będzie.
To ma być standard, prawda?
To ma być standard, tak? No i teraz przechodzimy do połączeń dalekobieżnych, bo całym problemem tutaj, to dotyczy głównie północnej części naszego województwa, jest brak elektryfikacji. Natomiast dla nas, dla mieszkańców województwa istotne jest też nie to, co będzie za kilka lat, ale to, co będzie za chwilę, tak?
To co teraz?
A za chwilę już ma się zmienić, dlatego że od grudnia zostaną wreszcie przywrócone tak naprawdę, bo kiedyś były, bezpośrednie połączenia do Poznania i będzie można wsiąść w pociągu w Gorzowie i w półtorej godziny dojechać do Poznania. Jest też również zapowiedź Intercity na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy dwudziesty ósmy do, do łączenia kolejnych połączeń w momencie, gdy Intercity zrealizuje taki zakup dodatkowych lokomotyw, jak również składów hybrydowych, a tych składów ma być ponad łącznie pięćdziesiąt i w związku z tym też jest stworzony teraz rozkład jazdy i część tych Część ty, tego transportu, ta, taboru ma trafić do Gorzowa, co też, mam nadzieję, przełoży się na to, że będą dodatkowe, bezpośrednie połączenia z Gorzowa na całą Polskę.
I to są konkrety, ważne konkrety dla mieszkańców północy regionu. A to był REGION Północ. Gościnnie z Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Gorzowie z nami był radny województwa lubuskiego Tomasz Gierczak. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zaczytania, można powiedzieć.